Cześć, witajcie na moim kanale 4 Wheels Factory. Dzisiaj startuję ze swoim nowym projektem. Będzie to pełna odbudowa tego właśnie Poloneza przejściówki. Został on zakupiony w grudniu zeszłego roku. Film z wyprawy po ten samochód możecie znaleźć na moim kanale. No i w końcu po 8 miesiącach od momentu zakupu mogę wyprowadzić samochód z tego narożnika i zacząć cały proces odbudowy Poloneza. Najpierw oczywiście wyjadę Golfem, następnie szarym Polonezem i wtedy będę mógł wypchnąć go na środek hali i zacząć pierwsze prace rozbiórkowe. A Was proszę o wsparcie mojego kanału, proszę zasubskrybujcie go, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz pod filmem i oglądajcie na bieżąco moje postępy przy odbudowie tego Poloneza. Filmy będę starał się wrzucać w miarę regularnie z każdego etapu prac, także udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, bo na pewno będzie kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt odcinków z odbudowy tego Poloneza, tak samo jak w przypadku odbudowy czerwonego Golfa 1.8 GTI, którego odbudowę również możecie zobaczyć na moim kanale. Jest już ukończony w 95%. Teraz już tylko zostało założyć nowe opony, podsufitkę we wnętrzu oraz tablice rejestracyjne i można jechać już na pierwszy przegląd techniczny. Więc jak tylko wszystko skompletuję, będzie na pewno kolejny film z montażu ostatnich elementów i z przeglądu technicznego i w końcu będzie można się już cieszyć Golfem i jeździć nim po drogach publicznych. Będę mógł go zabierać na kolejne fajne zloty i imprezy, które są tutaj organizowane w Wielkiej Brytanii. A za tydzień wybieram się na zlot, na zamknięcie sezonu, z którego też zrobię relację, także zapraszam na mój kanał i do oglądania filmów. Za każdą aktywność na moim kanale jestem Wam bardzo wdzięczny. Fajnie, że oglądacie te moje amatorskie filmy, także dziękuję bardzo. No a teraz co, już mogę wypychać Poloneza na środek hali i zacząć zabawę. Jak widzicie, jest sporo pracy. Naprawdę czeka mnie niezłe wyzwanie, ale uwielbiam tą markę, lubię przy tym grzebać, także myślę, że mimo że finansowo jest to zdecydowanie nieopłacalne, to jako po prostu hobby i pasja będzie to wspaniała przygoda przy odbudowie kolejnego wozu. Jest to przejściówka z 90 roku, wersja angielska z kierownicą po prawej stronie. Także jest co robić, będzie parę filmów z odbudowy tego auta. Oczywiście koszta całego projektu będę starał się minimalizować jak najbardziej. Większość prac będę wykonywał samodzielnie w swoim garażu, także może jakieś prace związane z malowaniem proszkowym, piaskowaniem czy już finalnym lakierowaniem zlecę warsztatowi zewnętrznemu, ale większość prac chcę robić samemu, także projekt odbudowy tego Poloneza na pewno będzie wysoki, ale tak jak mówiłem, będę starał się ciąć koszta, robiąc większość rzeczy samodzielnie, ale i tak to wyjdzie niezła sumka. Wiadomo, trzeba będzie większość rzeczy sprowadzać z Polski, a to wszystko nie jest takie tanie. Na dziś mam zamiar rozebrać Poloneza ze wszystkich blach, czyli będę szedł od przodu auta, zdejmę maskę, atrapę ze światłami, zderzaki, błotniki, nosek, drzwi przednie, drzwi tylne, tylną klapę, tylne zderzaki i tak po kolei. Więc zaczynam zabawę.
No i dobra, mamy zdjęte pierwsze elementy. Sami ocencie w komentarzu, jak to wygląda. Czy jest tragicznie, czy nie ma tragedii i dam radę to odbudować. Tak to wygląda po zdjęciu błotnika i przednich drzwi od kierowcy. Na tą chwilę bardzo poszukuję podszybia metalowego razem ze słupkiem dookoła przedniej szyby. Może ktoś z Was ma takie podszybie albo wie, gdzie mogę kupić. Dajcie znać w komentarzu. Chętnie zakupię takie metalowe podszybie. A ja teraz przechodzę na drugą stronę i zdejmuję dalej to zardzewiałe poszycie tego wspaniałego Poloneza.
No i jak widzicie, cały przód auta i drzwi są już zdemontowane. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Będę bardzo zadowolony przy odbudowie tego projektu. Rdza się sypie naprawdę z każdego elementu. Ale o dziwo wszystkie śrubki jak do tej pory odkręcają się bez problemu. No i jak tak patrzę już na tego Poloneza bez tego całego zardzewiałego poszycia, to w sumie taki standard do zrobienia, co? Progi, podszybie, pas przedni i będzie niezłe auto. No ale czy będzie tak kolorowo, to się okaże już niedługo, jak auto zostanie całkowicie rozebrane do ostatniej śrubki i wywiezione do piaskowania. Wtedy jak wróci po piaskowaniu, to się okaże, czy będzie w ogóle do czego spawać. Jak na razie nie jest źle, więc co? Trzeba przejść na tył i zacząć rozbierać dalej. Zostało już tylko do zdemontowania tylną klapę, lampy, zderzak tylny, klapka paliwa i w sumie prace na dziś będą wykonane w 100%. Czyli taka rozgrzewka przed prawdziwymi pracami blacharskimi.
Do you think you're Better off alone? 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 Talk to me. Ooh, talk to me. Talk to me. Ooh, talk to me. Do you think you're better off alone? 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 Talk to me. Ooh, talk to me. Talk to me. Ooh, talk to me. Talk to me.
Some feel the rain, and others just get Wet.
No i dobra, Polonez został już rozkręcony ze wszystkich elementów możliwych do odkręcenia z zewnątrz. I tak się prezentuje na tą chwilę. W klapie zdziwiło mnie to, że jest to wersja taka podstawowa, basic, która nie posiada obrotomierza, zegarka, wycieraczki w tylnej klapie, ale cała instalacja elektryczna jest tam doprowadzona, więc tą wersję zubożoną można doposażyć o brakujące elementy, ale chyba zostawię ją w oryginale tak jak jest. No i co? Na podłodze mamy już całe oblachowanie zardzewiałe. Jest ono zostawione na razie całe kompletne. Będę je rozbrajał i przezbrajał na nowe drzwi już w końcowej fazie, jak wszystko będzie gotowe i pomalowane. Także dzisiaj pierwszy odcinek z odbudowy Poloneza, czyli rozbieranie z zardzewiałych blach dobiega końca. Zapraszam do komentowania filmu, do subskrypcji i co, widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Cześć!